Kiedyś płatności mobilne to była ogromna rewolucja i tak naprawdę jeszcze niedawno, bo świat bardzo szybko idzie do przodu i mPay jest jednym właśnie z takich przykładów takiej bardzo rewolucyjnej technologii, która obecnie już wydaje się jest zupełnie czymś normalnym i naturalnym. Powiedz, jak działa mPay?
W mPayu płatności możemy dokonać dowolnym telefonem. Nie potrzeba do tego żadnej aplikacji, niezależnie to działa od producenta telefonu i operatora sieci komórkowej. Wystarczy wybrać specjalny kod USSD, zaczynający się gwiazdką, 145 to jest kod do naszego systemu. Odpowiedni kod sprzedawcy podać lub wybrać go interaktywnie z wyświetlającego się menu. Zakończyć krzyżykiem i można dokonać płatności. Wyświetla się potwierdzenie, potwierdza się transakcję kodem PIN lub kodem do karty płatniczej i transakcja się realizuje, dostajemy potwierdzenie SMS-em.
Kilka lub kilkanaście miast w Polsce bardzo dobrze zna mPay właśnie na przykład z komunikacji miejskiej, bo tam kupuje bilety czy parkuje auta. Powiedz, jak wygląda właśnie wasza ekspansja obecnie na polskim rynku? Czy może planujecie wyjść za granicę, czy może już jesteście za granicą? Powiedz, jak to wygląda.
Inwestycje zagraniczne dopiero są planowane. To jest to większe przedsięwzięcie, jako że nie mamy tam umów z operatorami telefonów. W Polsce już mamy właśnie dostępne płatności za bilety, parkowania, to jest nasza główna część sprzedawców w kilkunastu, prawie 20 miastach w Polsce. Jest to bardzo wygodne, bo nie trzeba biegać do kiosku, do kierowcy, bilet można kupić w dowolnym momencie. Tak samo przy parkowaniu, nie trzeba pamiętać o parkomacie, chodzić z biletami i liczyć, ile się będzie parkowało. Po prostu się klika start parkowania, po powrocie klika się stop i płaci się dokładnie za ten czas, który się zużyło.
Słuchaj, jak powstało mPay? Bo to wydaje, jeszcze kilka lat temu to była zupełna abstrakcja i z jakim odzewem spotykała się firma i spotykało się to rozwiązanie?
Nie było to rozwiązanie z początku zbyt popularne, ale jest to bardzo wygodne z racji tego, że działa właśnie na każdym telefonie. Firma powstawała 10 lat temu, więc taki był wtedy zamysł. Nie istniały jeszcze smartfony, telefony były bardzo różnorodne. Nie szło stworzyć aplikacji, która by działała jednakowo na każdym urządzeniu. Stąd właśnie pomysł kodów USSD, które działają niezależnie. Wystarczy połączenie z operatorem, jest to kod darmowy. Chcieliśmy właśnie ułatwić użytkownikom obsługę naszego systemu.
Słuchajcie, konkurencja nie śpi, coraz więcej takich pomysłów się pojawia. Jak chcecie być wciąż aktualni, jak chcecie być cały czas nowocześni? Wiem, że macie już aplikacje na smartfony. Jakie jeszcze produkty?
No właśnie oprócz tej aplikacji na smartfony, która dzisiaj jest już potrzebna, Mamy też teraz nowe pomysły na płatność. Oprócz płatności mobilnych udostępniamy wirtualne portfele Mastercard Wallet. Można tam sobie dodać zbiór kart. Dowolny sprzedawca może w internecie przysłać nam dane klienta, numer telefonu. My na podstawie tego numeru telefonu klienta uwierzytelniamy. Klient może wybrać jedną z zapisanych bezpiecznie w naszym systemie kart, które też są uwierzytelnione jako, że klient jest ich prawdziwym właścicielem. I zwracamy sprzedawcy bezpieczne dane karty. Sprzedawca może sobie sfinalizować płatność.
To w takim razie jakich firm do współpracy poszukujecie? Jaki to jest profil firm? Czy są to duże, małe firmy?
Sprzedawcą w mPay może być praktycznie każdy. Poszukujemy zarówno indywidualnych sprzedawców, jak i na przykład agregatorów płatności przez linki w internecie popularnych. Już mamy umowę na przykład z Przelewami 24. Jesteśmy tam dostępni jako jeden z kanałów płatności obok znanych powszechnie przelewów internetowych w różnorakich bankach.
No to w takim razie życzymy Wam dalszego pomyślnego rozwoju. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.